Ta medytacja pomaga uwolnić poczucie dumy. Teraz przymknij powieki i z zaufaniem podążaj za moim prowadzeniem. Wchodzę w stan relaksu. Rozluźniam skórę na skroniach, czole i całej głowie. Rozluźniam szczękę i język. Puszczam napięcia w barkach i w plecach. Puść. Rozluźniam brzuch, nogi i stopy. Biorę głęboki wdech. Uśmiecham się i wraz z powolnym wydechem czuję, jak fala rozluźnienia spływa od czubka głowy przez całe ciało aż do stóp. Znowu głęboki wdech i powolny wydech z falą rozluźnienia. I jeszcze raz. Moje ciało jest całkowicie zrelaksowane. Nie otwierając oczu, spoglądam w górę. Przenoszę uwagę nad głowę. Moja uwaga wypływa nad głowę niczym dżin uwolniony z lampy Aladyna. Zostawiam poniżej wszystkie moje zmartwienia, obowiązki. Puść. Na tę krótką chwilę. Puść. Zostaw wszystko. Odpuszczam moje pragnienia i przekonania. Wszystko, na czym mi zależy. Na krótką chwilę. Puść.
Zostaw wszystko. Jestem teraz czystą uważnością. Wpływam do przestrzeni serca głębiej i jeszcze głębiej. Poczuj miłość do kogoś, kogo bardzo kochasz. Kieruję uwagę na oddech. Oddycham miłością. Udaj się teraz do źródła swojego oddechu. Wpływam do źródła. Otacza mnie spokój i miłość. Jakby tu na mnie czekała. Uśmiecham się. Zatrzymuję umysł w całkowitym bezruchu. Odpocznij. Pojawia się miłość pełna troski i zrozumienia, taka bezwarunkowa, bez najmniejszego oceniania. Czuję wdzięczność, radość istnienia. Pojawia się moje wewnętrzne dziecko. Otulam je miłością. Dziękuję, że jesteś. Łączymy się w jedność. Intencja płynie z serca, jest poza umysłem. Zachodzi natychmiast w poczuciu radości i spełnienia. Zostaw myślenie i dokładnie w tej chwili poczuj w sercu intencję. Jestem wdzięczny, że otacza mnie tak wiele życzliwych osób.
To dzieje się teraz w Twoim sercu. Jestem wdzięczny, że otacza mnie tak wiele życzliwych osób. Duma jest wszechobecna. Przejawia ludzkie ego, które będąc wśród ludzi najbardziej lubi pokazywać swoją elitarność i wyjątkowość. Oprócz wieku i płci to pierwsza cecha, jaką zauważam. Duma to zachwyt nad samym sobą. Jest naturalnym efektem rozwoju świadomości i wzrostu poczucia własnej wartości. Na tym poziomie czuję się ważny. Cieszę się poparciem innych. Jednak duma nieuchronnie prowadzi do porównywania, poczucia wyższości, rywalizacji, a nawet pogardy. Przyciąga zazdrość i atak. Nie lubię tego napięcia związanego z ocenianiem. Strach przed jej utratą blokuje przepływ mojej mocy. Samo uświadomienie sobie, że duma jest ograniczeniem, jest wielkim krokiem. Ego nie odróżnia prawdy od pozorów. Myli rzeczywistość ze swoimi ulotnymi przekonaniami. Co różni dumę od pewności siebie? Pewność siebie oznacza, że moje duchowe wnętrze jest kompletne mocą miłości, która jest we mnie. Poczucie własnej wartości po prostu odzwierciedla moje piękno. Nie muszę udowadniać swojej wartości. Gdy to robię, zaczynam ją tracić.
Zdecyduj, czy przestaniesz wątpić w siebie? Tak. Przechodzę przez świetlisty portal akceptacji siebie. Moje wnętrze przepełnia miłość. Nic nie muszę w sobie zmieniać. Przywołuję poczucie dumy. Czuję moją wyższość wobec innych. Czuję dumę z mojej pracy, statusu społecznego, pieniędzy. Czuję, że jestem wyjątkowy, lepszy od innych. Zanurzam się w tej dumie. Pozwalam sobie ją poczuć bez opierania się. Jestem ponad innymi. Jestem w tym elitarnym gronie. Przyglądam się mojej dumie z poziomu świadomości. Widzę Cię. Jesteś ważną częścią mnie. Powiedz do niej szeptem. Akceptuję Cię taką, jaka jesteś i przyjmuję Cię do serca. Właśnie ukochałem zapomnianą cząstkę siebie. Ludzkie wnętrze nie podlega wartościowaniu. Wszyscy jesteśmy jednością. Widzę moje wewnętrzne piękno. Nie potrzebuję dumy. Nie muszę być mądrzejszy, lepszy i ważniejszy.
Czy jesteś gotów zrezygnować z dumy? Odpowiedz sobie w myślach. Puść. Duma to podróż w głąb siebie. Widzę schody. Schodzę w dół, w ciemność. Schody są lepkie, tak jak sama duma. Z troskliwą miłością pochylam się nad każdym stopniem. Moja uważność rozpuszcza lepkość dumy i mogę zejść po schodach do końca. Duma to moje negatywne przekonania, to ograniczenia, które sam sobie narzuciłem. Są gęste jak smoła, oblepiają mnie i spowalniają, a ja udaję, że ich nie ma. A jednak czuję, że brodzę w nich po pas. Aby je zaakceptować, kładę się w tej smole moich przekonań. Zatapiam się w niej. To duma jest tą smołą. To duma mnie tu trzyma. Odpuszczam dumę. Puść. Zaczynam wypływać. Wzywam na pomoc mojego opiekuna duchowego. Pojawia się świetlista postać.
Z troską obmywa mnie prysznicem błękitnego światła. Wszystko zostaje oczyszczone. Znowu otacza mnie nieskazitelny błękit. Jestem uzdrowiony. To czym jest ta duma? Jest niewiarą w dobro ludzi. Jest przekonaniem, że jestem sam, a inni są wrogo nastawieni. Jak mogę to zmienić? Pokochaj siebie do końca takim, jakim jesteś, do samego dna swoich ograniczeń. Pokochaj swoje niedoskonałości. Pokochaj siebie teraz. Puść. Nie ma żadnych niedoskonałości. Wybieram miłość. Teraz widzę, że jestem cudem istnienia. Czuję wolność. Widzę, jak ludzie sobie pomagają. Otacza mnie tyle pomocnych istot, a ja jestem jedną z nich. Duma wśród tych życzliwych istot światła jest niemożliwa. Poprzez miłość wszyscy jesteśmy jednością. Uśmiecham się. Weź teraz głęboki oddech, poruszaj palcami rąk i nóg i otwórz oczy. Dziękuję Ci za zaufanie okazane mi w trakcie słuchania tej medytacji.